Cześć, witajcie, siemanko. Dziś będziemy grać w beamngdrive. Oczywiście zachęcam do stawiania łapek w górę, subów oraz komentarzy. Więc nie będę przedłużać, możemy zaczynać. Dziś będziemy grać e, na Dolinie Jo... Jak to się, jak to się czyta? A, już wam mówię. E, Dolina Jo, do, Johnson. Dziś będziemy na tej dolinie jeździć. Dziś musimy zaholować auto. Teraz zresztą zobaczycie jakie. Dobra, więc ruszamy. O, oczywiście zgasł. Ja mu gaz, on mi zgasł. Ojej, będzie mielić. O, gdzie tu mamy jechać? Oj, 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 oj. Tutaj mamy jechać, czy gdzie? Tutaj? Nie, gdzie tu? Chyba tutaj. Najpierw wam pokażę na mapie, gdzie to jest. Nie, nie chcę tego, tego. Tylko to. O, to jest, o gdzieś tutaj to autko. O tutaj. Gdzieś tu. Właśnie w tym kierunku musimy pojechać. Tylko nie wiem, gdzie tu jest właśnie wyjazd, wyjazd, wyjazd. Tu nie, tu. A jest, no jest, dobra. Aha. Dobra, i teraz gdzie do wyjazdu? Gdzie do wyjazdu teraz? No i gdzie teraz do wyjazdu? Ja tego nie rozumiem. Gdzie teraz do wyjazdu? Dobra, pojedziemy sobie tędy. Uj, oj, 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 bo zaraz nam yy, ta, ta leweta to po prostu nam zaraz skoczy w kosmos. Trochę zwolnić. Dobra, którędy to? Chyba tędy. Oj, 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 jakie zrobię. Oj, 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 oj. Po prostu cud miód malinka. Ło! Gdzie nas to prowadziło? Ło! O, ho, ho. O! Taką drogą mogę jechać. Oj, oj, oj. O, tutaj w miarę, w miarę. Tu się da w miarę jechać. Ale nie powiem, że ta droga jest dobra. Oj, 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 oj.
A co gaz do dechy damy? A co? Ups. Zahaczyliśmy czymś tam. Słychać turbo, więc jest dobrze. Dobra, gdzie ta ulica? Ludzie! Patrzymy sobie na mapę. Ła. Musimy skręcić sobie. No, gdzie? Czekajcie, muszę sobie sprawdzić gdzie. W którym to kierunku. Chyba tak, tu. Muszę sobie zaznaczyć. Nie, tutaj. No. Ło, takie dziury. Aha, i tędy mamy jechać. Z pół kilometra, aha. Aha, och i ach. O, sto lat później. A nie mam czasu na zabawę. Jedziemy z tubą, jest. Oj, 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 oj. No nie mam czasu na zabawę, sześćdziesiątką jedziemy. O, ale nic się nie stało. Możemy zepchać. A troszkę pomożemy zepchać. No, jeden przycisk. O. Tu. Nie ten. Alt. U. No i gitara. Możemy jechać. sto lat później oczywiście. A jeszcze musimy tą drogą jechać z pół kilometra. Oczywiście. Jezu, ludzie, jedźcie. Wciśnijcie ten gaz do dechy. Patrz, oj, oj. O, już widzę auto. Eee, pik, pik, seicento. Widziałam normalnie.
Gdzie się pchasz, durniu? Jak cię zaraz walę, to zobaczysz. O, czekajcie, damy kamerę do góry. I pomożemy mu troszkę odjechać. O, od razu lepiej. Dobra. Same jedynkę. Laweta w dół. Tak w dół się daje, jak to? Nie tak. Gdzie? Tak? Nie. O, mam. Idzie. Start. Stójże. Halo. O, Pigeon. Halo. To jest Pigeon, nie Gabriel. Normalnie Pigeon. Teraz musimy się przesiąść. Oczywiście biegiem tamten. Zejdziemy. Aha. Po co to mi się włączyło? O, to będzie ciężko dojechać. Aha. Już widzę, że ciężko tu zajechać. Ta odpalaj, gruzie. O, to za gruz, Matko Boska. Ta jedź tym. Ręczny mnie trzyma. Idzie on normalnie. A pomożemy trochę. Oho. A. Aha. Oj, oj, jakie duże to auto. No co za dzban. Ja ci dam, kurczybyku. Nie ma się przepychania, e. Do widzenia. Trąbce w domu. Do widzenia. Ja tu wjeżdżam autem, które jest zepsute. Oni będą trąbić normalnie, no po prostu skandal. Co tu się dzieje? Ludzie. O, ciśniemy mu trochę miodu i można jechać. Że... Ło.
Oj, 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 oj. Aha, to, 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 to gdzie? Gdzie? O! Miodu daliśmy. Troszkę dać miodu nie zaszkodzi. O, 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 nie, znów nie wjadę. A, okej, mam tyle miejsca jeszcze. Jadę tym złomem. Ej, po co jedzie? Badziew jeden. Teraz się wnerwię i zostawię to auto. Jeszcze synchronizator poszedł. Ja nie mogę. Po prostu zaraz się wnerwię i wywalę to auto. I wjechaliśmy. I patrzcie, jak pięknie. Cud normalnie. Jechać tym złomem. Idź tam. Zrozumiano? I w drift. Tak, jak się te badziew chowa. Jezus Maria. No, chowaj to auto. I stoimy na dwóch oponach. No, i wreszcie można jechać. No, teraz można jechać. Mhm. Ładnie to auto. A, już mam dość, wjeżdżam w tym drugi tyle. Likwiduję to auto. Likwiduję, nie mam dość po prostu, mam dość. Likwiduję to auto. I nie ma. I po sprawie. Jeszcze silnik wyrwiemy i można jechać.
No i można jechać, a co? Ty też to nie słuchasz? Dobrze. Dobra, okej, super, no super, no normalnie, no super. No chociaż to będzie się słuchać. No jedź z tym. I w drift. No jedź. Badzie walona. Co za badziewnie auto. O! Taksi. Do widzenia. Biorę sobie nowe auto. Aha. Kupimy sobie nowe autko. O, nawet sobie biorę. O! I proszę. I od razu lepiej. O! Gituwa. Drift, drift. Dobra, włączam kontrolę trakcji, będę driftować, także... O! O! I driftuję! Ojej, nie, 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 nie. No to daleko zajechałem naprawdę. No. Do Wrocławia i z powrotem normalnie. Dobrze, jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapę w górę, suba oraz komentarz. Cześć!